Witaj na kanale Autentyczny. To kanał o narcyzach, psychopatach, socjopatach i innych zaburzeniach osobowości, czy po prostu toksycznych osobach. Jesteś tu, by zrozumieć, co cię spotkało i zdobyć wiedzę, która jest niezbędna do uzdrowienia. Jesteś tu, by zdobyć wiedzę, by uniknąć zagrożenia. Kliknij proszę przycisk kciuk w górę. Subskrybuj, aby otrzymywać powiadomienia o nowych materiałach. Odmień swoje życie. Umów się na prywatną sesję. Napisz na autentyczni23@gmail.com. Lekkomyślne zachowania narcyza. Narcyz charakteryzuje się brakiem zainteresowania, jeśli chodzi o konsekwencje jego działań. Robi coś szybko, bez zastanowienia się. Nie obchodzi go, jak to wpłynie na innych. Często znajduje się w sytuacjach, które negatywnie wpływają na otoczenie, na bliskich mu ludzi. Narcyz prowadzi drugie, odrębne życie, o którym nie wiesz. W tym drugim życiu angażuje się w lekkomyślne, niebezpieczne i ryzykowne działania. Tym samym znajdujesz się później w niebezpieczeństwie. Możesz się chociażby czymś zarazić. Narcyz ma kiepską ocenę sytuacji. Często o siebie nie dba, nie dba o higienę, nie jest w stanie sam zadbać o siebie w wystarczającym stopniu. Osoby narcystyczne zaniedbują swoje zdrowie fizyczne, psychiczne i emocjonalne. Nie poświęcają zbyt wiele uwagi, nie przejmują się zbytnio swoim ciałem lub swoim życiem. Jeśli narcyz jest w związku, to nie obchodzi go, jak jego decyzje wpłyną na partnera. Z tego powodu możesz zostać wciągnięty, postawiony w niekorzystnej sytuacji. Jeśli narcyz się czymś zarazi, to zarazi także ciebie. Jeśli narcyz wyda wszystkie pieniądze, to zostaniesz bez pieniędzy. Przykładów może być wiele więcej. Ryzykowne zachowania seksualne, brak stosowania zabezpieczeń, wielu partnerów. Narcyz nie bierze pod uwagę konsekwencji. Myśli, że jest w stanie przewidzieć, kto jest czysty, a kto coś złapał. To jego magiczne myślenie, urojenia. Wierzy w to, że to musi być prawdą. Magiczne myślenie narcyza uspokaja jego niepokój, jego obawy, lęki, których mógłby doświadczać w danej chwili. Uniemożliwia mu to nawet rozważenie, wzięcie pod uwagę konsekwencji własnych działań.
Narcyz ma zniekształconą percepcję, tok rozumowania. Cokolwiek sobie pomyśli, jakkolwiek postrzega daną sytuację, dla niego musi być to prawda. Jest to bardziej wiarygodne niż jakikolwiek dowód czy argument. Dlatego narcyz będzie lekkomyślny, bezmyślny, impulsywny. Będzie miał wielu partnerów seksualnych i nie będzie myślał o konsekwencjach. Kiedy narcyz jest w związku, to nie bierze pod uwagę tego, jak może to wpłynąć na ciebie, więc nawet gdy się zarazi i wie o tym, że się zaraził, to narcyz może ci nawet nie powiedzieć o tym, że wie, że coś złapał, że coś ma. Może w dalszym ciągu współżyć z tobą, wiedząc o tym, że też się zarazisz. Niektórzy będą celowo zarażać innych, będą rozpowszechniać różnego rodzaju infekcje i choroby przenoszone drogą płciową, inne również. Niektórzy mogą z tego powodu nawet czerpać satysfakcję, narcystyczne zasilanie. Narcyza nie obchodzą konsekwencje jego działań, jego zachowań. Nie obchodzi go, jak to, co zrobił, wpłynie na ciebie, na twoje życie. Z tego powodu możemy założyć, że prawdopodobieństwo posiadania różnego rodzaju chorób i infekcji przenoszonych drogą płciową jest u narcyza zdecydowanie większe niż u normalnej, niezaburzonej, empatycznej osoby. Jeśli spojrzymy na statystyki, to co kilka minut ktoś ma zdiagnozowaną tego typu chorobę lub infekcję. Mniej więcej połowa osób aktywnych seksualnie złapie jakiegoś rodzaju chorobę lub infekcję poprzez seks i to do 25 roku życia. Inaczej mówiąc, to nieuniknione, by narcyz coś złapał. To tylko kwestia czasu. Niektóre przypadłości są uleczalne, inne nie są uleczalne lub bardzo ciężko je wyleczyć. Niektóre są nawet śmiertelne. Niezależnie od tego, narcyz nie weźmie pod uwagę, jak jego zachowania mogą wpłynąć na niego lub na innych ludzi. Ludzi, z którymi ma kontakt. Narcyz myśli tylko o tym, jak pozyskać narcystyczne zasilanie, a seks jest jednym z głównych narzędzi, których narcyz użyje, by zabezpieczyć nowe źródło zasilania. Osoby narcystyczne są często w stanie represji seksualnej, co prowadzi do hiperseksualności. Pojawia się u nich obsesja. Mogą myśleć o seksie przez większość dnia lub cały dzień, każdego dnia. Mogą o tym myśleć w pracy, podczas posiłku i jakichkolwiek innych czynności, kiedy to normalni ludzie nie myślą wtedy o seksie.
Narcyz nie myśli o połączeniu emocjonalnym, nie myśli o zabezpieczeniach, myśli jedynie o swojej obsesji i o tym, jak ją zaspokoić, jak pozyskać narcystyczne zasilanie. Wiele osób narcystycznych jest biseksualnych. Kiedy narcyz dorastał, to nie otrzymał odpowiedniego wsparcia od swoich rodziców, opiekunów, był zaniedbywany. Znęcano się nad nim nieraz latami, co negatywnie wpłynęło na jego prawidłowy rozwój. Narcyz nie mógł rozwinąć prawidłowej oceny tego, co jest dobre, a co jest złe. Nie miał w dzieciństwie odpowiednich granic, co doprowadziło do braku zrozumienia co do tego, co jest dobre, a co złe. Jeśli dziecko nie ma odpowiednich granic, to dorasta w przekonaniu, że wszystko jest normalne, że wszystko jest w porządku. Wtedy wszystko jest akceptowalne. Będzie się zachowywać tak, jakby nawet poważne, złe rzeczy nie były niczym nadzwyczajnym, nie były problemem. To pierwszy poważny znak ostrzegawczy, którego możemy szukać u osób, które nie posiadają odpowiednich granic. Być może narcyz zaangażował się w pożyczanie pieniędzy albo wszedł w kontakty z używkami. Być może nie zwrócił pieniędzy, więc różni ludzie go szukają. Mogą wtedy przychodzić do twojego domu. To ty będziesz mieć problem. Będziesz ponosić konsekwencje bezmyślnych działań narcyza. Może przysporzyć ci to wielu nieprzyjemności, wielu problemów. Mogą to być nawet sytuacje, o których nie wiesz. Nie masz zielonego pojęcia. Z powodu tego, że narcyz jest taki bezmyślny, chcesz czy nie chcesz, zostaniesz wciągnięty w takie sytuacje. Narcyza nie obchodzą konsekwencje, nie obchodzi go to, jak to wpłynie na ciebie. Nawet osoby narcystyczne, które prześladują, nękają innych, wciągną bliskie im osoby w niekorzystne sytuacje. Prześladowca wciągnie w to własną rodzinę, a nawet własne dzieci. Może będziesz na kogoś czekać, może będziesz kogoś wypatrywać, śledzić. Czasami są to impulsywne decyzje, wybory. Czasami jest to starannie przygotowane. Tak czy inaczej prześladowca nie bierze pod uwagę konsekwencji własnych zachowań. Nie bierze pod uwagę, jak to może wpłynąć na jego rodzinę. Narcyz nie bierze nawet pod uwagę tego, jaki to może mieć wpływ na psychikę jego dzieci.
Nic nie bierze na serio. Dzieci pamiętają różne wydarzenia, w szczególności takie, które mocno przeżyły. Narcyz wciąga w niekorzystne sytuacje nawet własne dzieci. Różnego rodzaju kłótnie, nieszczęścia, chaos. Na początku dzieci lub partner narcyza może być takich skutków całkowicie nieświadomy, lecz z czasem stają się ofiarami prześladowań, tylko ofiarami z drugiej strony, ponieważ narcyz nie bierze pod uwagę konsekwencji własnych działań, tego, jak jego decyzje wpływają na ludzi, którzy go otaczają. Będzie w dalszym ciągu prześladować swoje ofiary. Narcyz może zabierać ze sobą obecne źródło zasilania, by prześladować poprzednie źródło zasilania. Podobnie wygląda sytuacja z dziećmi. Może się nimi posługiwać, by zrealizować określony scenariusz. Narcyz jest lekkomyślny, nieodpowiedzialny, zwłaszcza jeśli chodzi o prowadzenie samochodu. Osoby narcystyczne mogą jeździć na zderzaku bez należytego odstępu, mogą przekraczać prędkość, łamać przepisy, ignorować znaki i zakazy, światła. Mogą wyprzedzać w niedozwolonych miejscach, mogą się popisywać, nadużywać sygnałów dźwiękowych lub świetlnych, mogą być agresywni słownie i fizycznie, mogą pokazywać różne obraźliwe gesty innym kierowcom lub przechodniom. Badania pokazują, że tego typu zachowania są powiązane z cechami narcystycznymi. Świadczy to o tendencji do tego, że narcyz myśli, że jego czas jest cenny, ale nie bierze pod uwagę czasu, zdrowia i bezpieczeństwa innych. Narcyz uważa, że zasługuje na przywileje, na specjalne traktowanie. Zwykle reaguje agresywnie, gdy cokolwiek idzie nie po jego myśli. Może być impulsywny, wybuchowy, nieprzewidywalny. Nie bierze pod uwagę konsekwencji. Może narażać własne życie, własne zdrowie. Może narażać życie i zdrowie innych na niebezpieczeństwo. Narcyza interesuje tylko to, by choć na chwilę wypełnić pustkę, którą ma w swoim wnętrzu, by choć na chwilę poczuć ulgę, poczuć się lepiej, pozbyć się stresu lub niepokoju. To dla narcyza najważniejsze. To stoi przed wszystkim innym, nawet przed niebezpiecznymi konsekwencjami. One go nie obchodzą. Narcyz żyje swoim życiem tak, jakby był niewidoczny, tak jakby cokolwiek zrobił, to nic złego nie może mu się stać.
Wierzy, że jest zbyt potężny, by można go pokonać. Postrzega cię jako rozszerzenie siebie samego, więc może oczekiwać, że ciebie też nie można zniszczyć. Narcyz może myśleć, że niezależnie od tego, co ci zrobi, cokolwiek ci zrobi, w jakiejkolwiek groźnej sytuacji się nie znajdziesz, to zawsze pozostaniesz nienaruszony. Dlatego będzie ryzykować. Będzie zakładać, że nic ci się nie stanie, że to na ciebie w żaden sposób nie wpłynie. Lecz to nie jest rzeczywistość. Ona jest całkiem inna niż fantazja, niż urojenia. Idą za tym bardzo poważne, groźne, niebezpieczne konsekwencje. Są poważne uszkodzenia, nieodwracalne, z którymi trzeba się zmierzyć w wyniku bezmyślnych działań narcyza. Jeśli chcesz odbyć z narcyzem poważną rozmowę o tym, co robi, lub o tym, jak to, co robi, wpływa na ciebie, to narcyz albo będzie stosować gaslighting, albo po prostu odejdzie. Nie chce zaakceptować prawdy ani rzeczywistości. Nie chce mieć z nią do czynienia. Lekkomyślne zachowania, brak myślenia o konsekwencjach jest dla narcyza jak terapia, jak znieczulenie, jak środek przeciwbólowy. Jest to dla niego korzystne. Narcyz nie bierze niczego na poważnie, nie angażuje się w poważne rozmowy. Jeśli dana osoba nie radzi sobie skutecznie z daną sytuacją, to jest to znak ostrzegawczy przed narcyzem. Normalna, zdrowa osoba zawsze podejmie odpowiednie działania, by poprawić niekorzystną, złą, niebezpieczną sytuację. Dojrzała, odpowiedzialna, dorosła osoba będzie chciała zmierzyć się z poważnymi rzeczami, problemami, nie będzie od nich uciekać. Narcyz może powiedzieć ci, że wszystko będzie dobrze, że coś naprawi, ale nigdy nie opracuje planu ani strategii, by się z tym faktycznie uporać. Narcyz ma urojenia, myśli w sposób magiczny, myśli, że wszystko samo się rozwiąże, samo się ułoży, myśli, że będzie w porządku, gdy nie podejmie żadnych działań. Narcyz nie poświęca wystarczającej ilości czasu, nie poświęca wystarczającej ilości myśli, by uniknąć szkód, błędów, porażek. Nie przejmuje się konsekwencjami bezmyślnego zachowania. Jeśli narcyz angażuje się w takie zachowania, nie uwzględnia, jak to może wpłynąć na ciebie, nie uwzględnia konsekwencji, to nie jesteś w związku z narcyzem. Jesteś w związku z samym sobą.
W związku chodzi o połączenie, więź emocjonalną dwojga ludzi, chodzi o bycie istotnym. Dlatego zachowania narcyza świadczą o tym, że nie myśli o tobie, nie chce dla ciebie dobrze. Powinien was łączyć jakiś wspólny cel, wspólne dobro. Jeśli narcyz wciąga cię w niekorzystne dla ciebie sytuacje, jeśli masz do czynienia z jego strony z zachowaniami, których wolałbyś uniknąć, to wtedy nie łączy cię z nim żaden wspólny cel. Nie jesteś w związku, jesteś zdany sam na siebie, ponieważ wszystko musisz rozwiązywać sam. Narcyz ci tego nie ułatwia, wręcz odwrotnie. Jest przeszkodą, jest ciężarem, od którego najlepiej jest się uwolnić. Umów się na sesję, napisz na autentyczni23@gmail.com, polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij.